Cześć, mam na imię Marcin i na dzisiaj przygotowałem dla Was zadanie z biologii komórki. Zadania z tego działu pojawiają się na każdej maturze co roku, dlatego warto dobrze przygotować się do rozwiązywania zadań z biologii komórki. Zadania możecie rozwiązywać w naszym zbiorze zadań, bezpośrednio na platformie oraz w postaci wydruków z platformy. Przejdźmy do zadania. Zadanie na naszej platformie ma numer 1195. I dzisiaj będziemy rozwiązywali to zadanie w trybie zapoznaj się z wyjaśnieniami. Spójrzmy na polecenie. Spośród wymienionych cząsteczek i makrocząsteczek wybierz i podkreśl wyłącznie te, które powstają na terenie jądra komórkowego i są z niego eksportowane do cytoplazmy. Wymieniono następujące cząsteczki: DNA, histony, mRNA i podjednostki rybosomów oraz tRNA. Przejdźmy do wyjaśnień. Spójrzmy na pierwszy krok. Jak w każdym zadaniu maturalnym z biologii, najważniejsze, od czego trzeba zacząć, to uważne przeczytanie i przeanalizowanie treści polecenia. Zwróć uwagę na to, że cząsteczki, które trzeba wybrać, muszą spełniać jednocześnie dwa kryteria. Powstawać na terenie jądra komórkowego i być transportowane do cytoplazmy. Idźmy dalej. Przypomnijmy sobie krótko rolę każdej z wymienionej cząsteczki. Jak pewnie pamiętasz, DNA jest formą zapisu informacji genetycznej i w komórkach eukariotycznych znajduje się na terenie jądra i tego jądra komórkowego nigdy nie opuszcza. Histony natomiast są jedną ze składowych chromatyny. Służą one do tego, aby DNA mogło owinąć się i ulec w ten sposób kondensacji. Rolą mRNA, jak zapewne pamiętasz, jest przekazanie informacji z DNA do rybosomów w trakcie syntezy białek, dokładnie w etapie translacji. mRNA powstaje w procesie transkrypcji, która zachodzi na terenie jądra komórkowego. Podjednostki rybosomów są zbudowane z rybosomalnego RNA i podobnie jak mRNA również powstają na terenie jądra komórkowego i następnie są przetransportowywane do cytoplazmy, gdzie zajmują się odczytywaniem kodonów znajdujących się na mRNA i przyłączanie odpowiednich aminokwasów do łańcucha polipeptydowego. Podjednostki rybosomów, podobnie jak mRNA, biorą czynny udział w translacji. Ostatnia cząsteczka tRNA jest to tak zwane transportowe RNA, bądź też transferowe RNA. Jego zadaniem jest dostarczanie aminokwasów do rybosomów, aby te mogły przenieść te aminokwasy na powstający łańcuch polipeptydowy. Przejdźmy dalej. By dobrze odpowiedzieć na to pytanie, musimy przypomnieć sobie, gdzie zachodzą etapy produkcji białek. I jak zapewne pamiętasz, na syntezę białek składają się dwa procesy, transkrypcja i translacja. Pierwszy z nich, transkrypcja, zachodzi na terenie jądra komórkowego i polega na przepisaniu informacji z DNA na mRNA, czyli synteza mRNA zachodzi w jądrze komórkowym. Natomiast translacja zachodzi w cytoplazmie na rybosomach wolno pływających bądź też związanych z Siateczką śródplazmatyczną szorstką. Na podstawie tych informacji już wiesz, że cząsteczki, które będzie trzeba wybrać w odpowiedzi do tego zadania, to mRNA, podjednostki rybosomów i tRNA. Histony nie, ponieważ one nie powstają na terenie jądra komórkowego, tylko w cytoplazmie. Histony są białkami, a więc są produktem transkrypcji i translacji i są transportowane nie do cytoplazmy, tylko z cytoplazmy do jądra komórkowego, a żeby utworzyć chromatynę. Rozwiązując każde zadanie, warto sprawdzić odpowiedź, którą udzieliliśmy, z odpowiedzią zaproponowaną przez autora pytania. Widzimy w odpowiedzi podkreślone mRNA, podjednostki rybosomów oraz tRNA. Zwróć uwagę, że w poleceniu do tego zadania było wyraźnie napisane, iż należy podkreślić nazwy właściwych cząsteczek, dlatego skreślenie niewłaściwych i pozostawienie właściwych niepodkreślonych skutkowałoby niezaliczeniem tej odpowiedzi. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości bądź pytania związane z tym poleceniem oraz z jakimkolwiek innym, zachęcam Cię do zadawania pytania na platformie. Ja albo ktoś z naszego zespołu bardzo chętnie na nie odpowie. Jeśli spodobało Ci się to wyjaśnienie, daj łapkę w górę, a jeśli chcesz być na bieżąco z wyjaśnieniami do zadań maturalnych znajdujących się na naszej platformie, zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki i do zobaczenia.